Nie używają słów. Ich język żyje nie w dźwiękach, ale w ciszy gestów, w powadze spojrzenia. Często wierzymy, że rozumiemy nasze koty, ale to, co naprawdę wiemy, to jedynie cienie znacznie głębszego oddania. To nie jest film o kocim zachowaniu. To zaproszenie do rozszyfrowania duszy kota, do nauki czytania cichych wierszy, które pisze dla ciebie każdego dnia. Odkryjmy razem 7 świętych rytuałów, które ujawniają, że w ich prywatnym wszechświecie nie jesteś tylko właścicielem. Jesteś ich przeznaczeniem. Akt 1. Rytuał koronacyjny, uderzenie głową zaufania. Dotyk to pierwszy język, którego się uczymy, najczystsza forma połączenia, jeszcze przed słowami. A dla kota najświętszy, najbardziej nasycony znaczeniem dotyk to ten, który ofiarowuje własną głową. Delikatne uderzenie głową, muśnięcie policzkiem twojej skóry, przyciśnięcie czoła do twojej dłoni. Często interpretujemy ten gest jako prostą prośbę o czułość lub niezdarny sposób powiedzenia cześć. Uważamy, że to tylko powierzchowna czułość, żądanie uwagi. Odrzucamy ten akt jako coś rutynowego, niemal automatycznego, nie dostrzegając głębi tego, co naprawdę komunikujemy w tej chwili intymnego kontaktu. W rzeczywistości to uderzenie głową, znane jako bunting, jest aktem zaznaczenia terytorium emocjonalnego. Koty mają gruczoły zapachowe na policzkach, czole i brodzie. Kiedy przyciskają pysk do człowieka, uwalniają feromony, unikalny chemiczny sygnał, który mówi: to jest bezpieczne, to jest moje. To nie akt posiadania w ludzkim rozumieniu, ale akt przynależności. To ich biologia mówi głośno i wyraźnie: należysz do mojego plemienia, mojego klanu, mojego serca. Łącząc swój zapach z twoim, nie tylko cię rości. Tworzy zapach rodziny, poczucie bezpieczeństwa, które uspokaja jego własny układ nerwowy i resetuje cię na jego mapie sensorycznej. Dosłownie stajesz się dla niego zapachem domu. W świecie, który może wydawać się niebezpieczny, jesteś punktem odniesienia, który sygnalizuje spokój, bezpieczeństwo i bezwarunkową miłość. Ten gest jest kocim odpowiednikiem trzymania się za ręce w tłumie. Więc następnym razem, gdy poczujesz ten delikatny ucisk na policzku lub nodze, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech. Wiedz, że to nie zwykły dotyk ani prośba. To koronacja. W cichym, starożytnym rytuale właśnie zostałeś namaszczony na istotną i świętą część jego świata. Akt 2. Rytuał sanktuarium, zaproszenie do tajemnego miejsca. Każda żywa istota szuka schronienia, miejsca na świecie, gdzie może odłożyć zbroję i odpocząć. Dla twojego kota to miejsce jest jego prywatnym sanktuarium, świętą przestrzenią, którą kojarzy z najczystszym poczuciem spokoju.
Kiedy nasz kot prowadzi nas do swojego ulubionego miejsca, tego kartonowego pudła w kącie, szczytu szafki, gdzie świeci popołudniowe słońce, czy tej konkretnej poduszki na kanapie, często myślimy, że chce się bawić albo po prostu pokazuje nam nowe miejsce, które odkrył. Zakładamy, że motywacja jest prosta, wręcz dziecinna i nie zdajemy sobie sprawy z wagi zaproszenia, które do nas kieruje. Koty to istoty terytorialne, ale posiadają również głęboką wrażliwość energetyczną. Ich bezpieczne miejsce wybierane jest na podstawie kryteriów wykraczających poza komfort fizyczny. To tam czują się nietykalne. Kiedy kot zabiera cię tam, nie dzieli z tobą tylko przestrzeni fizycznej. Dzieli się stanem umysłu. To zachowanie, które aktywuje w ich mózgach te same obwody bezpieczeństwa i zaufania, które matka oferuje swoim kociętom. To zaproszenie jest ostatecznym dowodem na to, że twoja obecność jest nie tylko tolerowana, ale sama w sobie stanowi element jego bezpieczeństwa. Mówi, to miejsce, w którym tracę czujność, w którym czuję się całkowicie spokojny. I chcę, żebyś poczuł ten spokój ze mną. Wchodząc do tego sanktuarium, przestajesz być zewnętrzną postacią w jego świecie, a stajesz się częścią samej architektury jego emocjonalnego bezpieczeństwa. Ufa, że nie zbezcześcisz tego spokoju, a wręcz go poszerzysz. Jeśli twój kot zaprowadzi cię do swojego azylu i będzie się do ciebie tulił, zrozum, jakim zaszczytem cię obdarzył. Nie zostałeś zaproszony do jakiegoś miejsca, ale do pewnego uczucia. W tym momencie stałeś się jego azyłem. Akt 3. Rytuał poddania się, pozwolenie na okrążenie. Dla istoty, która ceni wolność i kontrolę ponad wszystko, dobrowolne poddanie się jest najwyższym aktem zaufania. Podniesienie się z ziemi oznacza oddanie kontroli nad swoim losem w ręce kogoś innego. Wielu z nas frustruje się, gdy kot nie lubi być noszony na rękach. Interpretujemy to jako chłód, dystans lub brak czułości. A kiedy kot w końcu pozwala się wziąć na ręce, postrzegamy to jako zwycięstwo. Znak, że w końcu się poddał, nie rozumiejąc skomplikowanych wewnętrznych negocjacji, które doprowadziły do tego momentu poddania się. Koty są drapieżnikami, ale i ofiarami. Ich instynkt jest zawsze czujny, gotowy do ucieczki. Posiadanie wszystkich czterech łap na ziemi oznacza kontrolę, zwinność i zdolność do unikania niebezpieczeństwa. Podnosząc je, neutralizujesz wszystkie ich najbardziej podstawowe mechanizmy obronne. Są zawieszone, bezbronne, całkowicie zdane na łaskę i niełaskę twojej siły i intencji. Jeśli pozostają spokojne, rozluźniają się w twoich ramionach, a nawet, co gorsza, mruczą, to dlatego, że ich ośrodek bezpieczeństwa w mózgu przeważa nad instynktem samozachowawczym. Pozwalanie na podniesienie cię to deklaracja.
Kot komunikuje, że poczucie bezpieczeństwa, jakie czuje przy tobie, jest większe niż jego odwieczny lęk przed złapaniem. Ufa, że jesteś jego bezpieczną przystanią, że twoje ramiona to nie pułapka, lecz gniazdo. Jego spokój na twoich kolanach to neurologiczne świadectwo, że dla niego nie reprezentujesz żadnego zagrożenia, tylko miłość. To taniec zaufania, w którym świadomie wybiera wrażliwość. Jeśli twój kot oddaje się twoim uściskom, nie myśl, że go zdobyłeś. Pomyśl o nim, jakby dał ci bezcenny dar, klucz do twoich najgłębszych instynktów. Nie siedzi ci tylko na kolanach, spoczywa w pewności twojej miłości. Akt 4. Rytuał czuwania, stróż nocny. Prawdziwa miłość nie objawia się tylko w chwilach radości, ale głównie w cichych aktach ochrony, gdy druga osoba jest najbardziej bezbronna. Obudzenie się w środku nocy i zobaczenie kota siedzącego u stóp łóżka i obserwującego nas może wydawać się dziwne, a nawet nieco niepokojące. Często myślimy, że kot jest niewyspany, chce jeść albo po prostu znalazł sobie wygodne miejsce do siedzenia. Nie przypisujemy temu cichemu, czujnemu zachowaniu żadnej głębszej intencji. Noc to szczyt kociej instynktownej aktywności. To wtedy ich zmysły są najbardziej wyostrzone, co sprzyja polowaniu i ochronie. Kiedy śpisz, jesteś najbardziej bezbronny. W oczach kota jesteś członkiem jego kolonii, który jest chwilowo unieruchomiony. Włącza się instynkt ochronny grupy. Nie strzegą swojego terytorium dla siebie, lecz ciebie. Przyjmując rolę strażnika podczas snu, kot przyjmuje rolę ochronną. Monitoruje otoczenie, reagując na wszelkie nietypowe dźwięki lub ruchy, aby upewnić się, że twój sen nie zostanie wykorzystany. To jeden z najbardziej bezinteresownych aktów, jakie może wykonać kot, ponieważ twoje bezpieczeństwo jest dla niego ważniejsze niż własna potrzeba odpoczynku i eksploracji. Staje się twoim miniaturowym lwem, cichym strażnikiem twojego spokoju. Następnym razem, gdy otworzysz oczy i zobaczysz tę parę błyszczących oczu wpatrujących się w ciebie z ciemności, poczuj głęboką wdzięczność. Nie ma się czego bać. Opiekuje się tobą najwierniejszy i najbardziej oddany strażnik, jaki kiedykolwiek istniał. Mówi cicho, śpij spokojnie, bo jestem tu dla ciebie. Akt 5. Rytuał poddania się, pieczęć wspólnego snu. Miejsce, które wybieramy na sen, ujawnia, gdzie nasze serca naprawdę czują się jak w domu. Sen jest ostatecznym aktem wrażliwości, a dzielenie się nim to najwspanialszy dowód zaufania. Kiedy kot śpi na nas, na naszej klatce piersiowej, na naszych kolanach lub wtulony obok nas, naszą pierwszą reakcją jest zazwyczaj myśl o fizycznym komforcie. On jest tutaj, bo jest mi ciepło.
Choć ciepło ma znaczenie, redukcja tego złożonego działania do samego pogoni za temperaturą pomija jego głębszy, emocjonalny i symboliczny wymiar. Sen to czas, w którym zwierzę jest najbardziej narażone na drapieżniki. Wybór miejsca spoczynku jest zatem decyzją o życiu lub śmierci, podyktowaną instynktem przetrwania. Decydując się na spanie na twoim ciele, kot świadomie decyduje się na stan całkowitej bezbronności, bezgranicznie ufając, że jesteś jego twierdzą. Twoje tętno i oddech działają jak kołysanka, aktywując kaskadę hormonalną w mózgu, która wywołuje głęboki relaks. Spanie na tobie to coś więcej niż tylko poszukiwanie ciepła, to poszukiwanie bezpieczeństwa w najczystszej postaci. On łączy się z twoją energią, synchronizując swój rytm z twoim. To jego sposób na powiedzenie: moje życie jest dosłownie w twoich rękach i nie ma miejsca na świecie, w którym czułbym się bezpieczniej. On nie tylko śpi na tobie, śpi dzięki tobie. Jesteś dla niego ucieleśnieniem spokoju. Kiedy poczujesz delikatny ciężar kota śpiącego na twojej piersi, poczuj również ciężar tego zaszczytu. W tej chwili nie jesteś tylko ciepłym ciałem. Jesteś bezpieczną przystanią, żywą kotwicą w niepewnym świecie. Jesteś miejscem, gdzie ich marzenia mogą wreszcie spocząć w spokoju. Akt 6. Rytuał odsłoniętej duszy, ofiarowanie brzucha. Okazanie swojej kruchości nie jest oznaką słabości, ale najodważniejszą deklaracją pewności siebie. Ujawnienie naszej najsłabszej strony to dar zarezerwowany tylko dla tych, którzy udowodnili, że są tego godni. Kiedy kot kładzie się na ziemi i terle, odsłaniając swój miękki brzuszek, naszym natychmiastowym instynktem jest wyciągnięcie ręki i pogłaskanie go. Często wita nas ostrzegawcze klepnięcie łapą lub ugryzienie. Jesteśmy zdezorientowani, interpretując ten gest jako niejednoznaczne zaproszenie lub podstęp. Dlaczego się pokazuje, skoro nie chce, żebym go dotykał? Brzuch kota jest jego najbardziej wrażliwym miejscem. To właśnie tam znajdują się wszystkie jego ważne organy, pozbawione ochrony klatki piersiowej i kręgosłupa. W naturze wystawienie brzucha na potencjalnego drapieżnika byłoby samobójstwem. Dlatego tym aktem kierują najbardziej prymitywne części mózgu, które krzyczą niebezpieczeństwo. Kiedy kot robi to na twoich oczach, ośrodek zaufania w jego mózgu pokonuje instynkt sprzed tysięcy lat. Odsłonięcie brzucha nie jest przede wszystkim prośbą o czułość. To deklaracja absolutnego zaufania. Twój kot mówi: ufam ci na tyle, by pokazać ci miejsce, w którym jeden cios mógłby zakończyć moje życie. Wiem, że nigdy byś mnie nie skrzywdził.
To akt szacunku i poddania. Czasami kot pozwoli ci go dotknąć, ale sam gest jest główną formą komunikacji. Twój kot oferuje ci rzut oka na swój najpilniej strzeżony skarb. Kiedy zobaczysz ten uroczy, zadarty brzuszek, zanim sięgniesz, rozszerz swoje serce z wdzięcznością. Doceń głębię tego, co się dzieje. On się nie tylko rozciąga. On odrzuca wszelką obronę i mówi bez słów: moje życie jest bezpieczne z tobą. Akt 7. Rytuał więzi przodków, ukąszenia uczucia. Miłość czasami objawia się w sposób, którego nasza logika nie pojmuje, przywracając do życia pradawne i instynktowne języki, które wywodzą się z kolebki życia. Delikatne ugryzienie w dłoń, brodę lub ramię w chwili czułości może nas zaskoczyć. Często się kofamy, myśląc, że to początek agresji lub że zrobiliśmy coś złego. Mylimy tę delikatną komunikację z atakiem, nieświadomi, że jesteśmy świadkami echa bardziej czułej przeszłości naszego kota. Te delikatne ugryzienia, które nigdy nie przebijają skóry, nazywane są ugryzieniami miłosnymi. Są one bezpośrednim przypomnieniem zachowania, którego koty uczą się jako kocięta. Kotki delikatnie liżą i podgryzają swoje kocięta, aby je oczyścić i okazać im czułość. Rodzeństwo również podgryza się nawzajem podczas zabawy, aby wzmocnić więzi społeczne. To zachowanie głęboko zakorzenione w pamięci długotrwałej kota, związane z pierwszą miłością i poczuciem bezpieczeństwa, jakie zaznał. Kiedy twój dorosły kot oferuje ci jeden z tych małych kęsów, tak naprawdę cofa się do stanu emocjonalnego kociaka. Traktuje cię z taką samą intymnością i czułością, jaką zachowałby dla własnej matki lub rodzeństwa. To tak wielki wylew uczuć, że mruczenie i przytulanie nie wystarczą. Musi uciec się do bardziej pierwotnego, głębszego języka, aby wyrazić ogrom swoich uczuć. Nie przejmuj się miłosnym ugryzieniem. Przyjmij je takim, jakim jest, najwyższym komplementem. W tym momencie zostałeś wyniesiony do panteonu najważniejszych postaci w jego życiu. To dziwny, a czasem nie sposób powiedzenia. Jesteście moją rodziną. Synteza neuroemocjonalna, mapa bezpieczeństwa. Wszystkie te rytuały, od uderzania głową po pieszczotliwe gryzienie, nie są odizolowanymi aktami. To jasne punkty, które razem tworzą mapę bezpieczeństwa emocjonalnego twojego kota. Za każdym razem, gdy twój kot wykona jeden z tych gestów, a ty odpowiesz spokojnie i z miłością, jego mózg zostanie zalany kaskadą hormonów szczęścia, prowadzoną przez oksytocynę, hormon więzi. To nie tylko sprawia, że kot czuje się dobrze w danej chwili, ale także wzmacnia połączenia neuronalne, które kojarzą cię z bezpieczeństwem, przyjemnością i przynależnością. A co najbardziej niesamowite, twój mózg odzwierciedla te reakcje.
Kiedy otrzymujesz tę czułość, uwalniasz również oksytocynę, pogłębiając więź w sposób wykraczający poza granice gatunku. To neurologiczna symbioza czułości. On nie tylko mieszka w twoim domu. Aktywnie, dzień po dniu, rytuał po rytuale, wpłata cię w samą tkankę swojego bytu, wybierając cię raz po raz jako kotwicę, która zapewnia mu bezpieczeństwo i miłość w rozległym i hałaśliwym świecie. Wybrał cię nie tylko po to, byś był jego człowiekiem, ale byś był jego domem. Dziś nie tylko uczymy się rozpoznawać znaki. Uczymy się czytać list miłosny napisany bezsłownym językiem. List, który twój kousi towarzysz pisze do ciebie w każdej chwili zaufania i poddania. On pokazuje ci swoje schronienie, strzeże twojego snu, składa w twoje ręce swoją wrażliwość. Jest żywym dowodem codziennego wyboru. Wyboru, by cię kochać. Którą z tych stron napisał dla ciebie dzisiaj twój towarzysz? Jaki święty rytuał odprawił w twojej obecności? Jeśli ta podróż do serca twojego kota poruszyła twoją duszę, podziel się tym filmem z kimś, kto zasługuje na to, by zrozumieć głębię miłości, którą otrzymuje. I zasubskrybuj, abyśmy mogli wspólnie zgłębiać najpiękniejsze sekrety kociego wszechświata. Każdy kot pisze pamiętnik życia, które dzieli z tobą.